Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale techlipton.pl. Z tej strony Piotr Szymański. Wiem, że długo nic nie publikowałem na tym kanale, ale było to spowodowane moimi obowiązkami w Morele TV. Teraz mam małą przerwę i mogę zaprezentować Wam ciekawy materiał filmowy dotyczący składania komputera Hiszpana. Hiszpan do mnie przyjechał pewnego dnia, wziął ze sobą kilka podzespołów, część także trafiła do mnie i mogliśmy złożyć komputer, uwaga, z i7 GTX 970, którego Hiszpan żałował, że kupił, i z układem chłodzenia cieczą, to znaczy z akrylowymi rurkami, robiącą wrażenie obudową innymi jeszcze podzespołami, o których za chwilę wspomnę i które będą widoczne przy okazji budowy tego peceta. Za chwilę zobaczycie właśnie prezentację składania tego komputera. Niestety wszystkie ujęcia robiłem z ręki, bardzo nam się spieszyło, brakowało nam jeszcze jednej osoby do składania, także no, głównie kamerzysty nam brakowało. Musiałem przeskakiwać z cięcia rurek po materiał filmowy, no i z tego wyszedł taki mały miszmasz. Tym niemniej chcę go Wam zaprezentować, bo myślę, że sam materiał jest ciekawy. No i komentarz także nie odstaje od tego, co zobaczycie na ekranach Waszych monitorów. Także teraz już Was zapraszam na małą przygodę ze składania komputera dla Hiszpana, a później nie zabraknie mojego komentarza dotyczącego tego materiału, który obejrzycie. Start. Składanie komputera zaczęliśmy z Hiszpanem od przygotowania gruntu pod LC. Maximusa Hero wyposażyliśmy w procesor Intel Core i7 6700K i 16 GB pamięci DDR4 HyperX o taktowaniu 2666 MHz. Przy okazji napatoczyły się dwa 14 cm ringi od Thermaltake'a, które będą spoczywały na chłodnicy ODK. Za zasilanie zestawu odpowiedzialna będzie jednostka EVGA GS o mocy 650 W. Do tego SSD SanDiska, wspomniany GTX 970 i uwaga, obudowa In Win 805. Tak, to ta z tymi pięknymi szklanymi panelami bocznymi. Tak pokrótce wyglądał nasz zestaw. Jak widać, składanie peceta poszło nam migiem. Hiszpan coś tam kombinował przy kablach, ale i tak oczekiwaliśmy na przyjazd Bartka z zestawem elementów do chłodzenia wodnego. W końcu pojawił się i on. No i od razu ruszyliśmy do pracy. Montaż bloku wodnego na procesorze podstawa. W porównaniu z resztą zadań pestka. Od tego momentu zaczęły się prawdziwe schody. Rozmyślenia, przymiarki, chwilę zwątpienia. Jak tu zainstalować pompkę, gdzie zmieścić akrylowe rurki. Bartek, czyli mózg całej operacji, doszedł z Hiszpanem do porozumienia. Montujemy D5 przy karcie i puszczamy akryle górą. Challenge accepted. No i w ruch poszła opalarka, monotonne cięcie rurek, bieganie do łazienki, polewanie wodą i tak non stop. Szkoda, że nie widzieliście Bartka rysującego na kartce papieru swoich linii kątów do zagięć udrażniaczy cieczy. <laughs> Udrażniaczy cieczy. Opalanie rurek to jedno, drugie to ich fazowanie. Nic fajnego od razu dopowiem. No i na tym kończy się nasza przygoda z materiałem filmowym. Byliśmy tak zaangażowani w budowę chłodzenia, że aparat poszedł w odstawkę. Jednak jest efekt finalny, z trzęsące się ręki, ale za to widok chyba nadrabia wszystkie niedociągnięcia kamery, czyż nie? Hiszpanowi pozostało ogarnięcie okablowania i budowanie zestawu można będzie uznać za skończone.
Prezentacja krótka, lecz treściwa. Moi kochani, już niedługo zaprezentuję Wam składanie podobnego komputera, tyle że w innej obudowie, ale z akrylowymi rurkami i uwaga, z układem chłodzenia cieczą obejmującego także kartę graficzną na kanale Morele TV. Nie zabraknie, myślę, takiego prawdziwego materiału z etapu składania, a także już z prezentacji z ładnymi ujęciami, już nie z ręki, a ze statywu, a może nawet ze slidera. Zestaw Hiszpana złożony, natomiast jeszcze do tej pory Hiszpan boryka się z moimi problemami. My się bardzo mocno spieszyliśmy w ogóle z budową tego komputera. Wyobraźcie sobie, że samo składanie LC zajęło nam dobrych 5-6 godzin. Do godziny 23 cięliśmy rurki, montowaliśmy to wszystko, potem jeszcze przyszło zalewanie. Nawet nie zdążyliśmy tego odpowietrzyć, a już Hiszpan pakował tego peceta do pudła i musiał go wieźć tam, gdzie mieszka. Ale po przyjeździe okazało się, że nie doszło do żadnych wycieków, komputer działa, były pewne problemy z pinami od powera i resetu. Na całe szczęście już wszystko zostało rozwikłane, pozostało tylko podkręcić kartę graficzną, procesor, ustawić RPM na pompce, chociaż mało na PWM, to nie do końca ten tryb chce działać na płycie Maximusa. Myślę, że Hiszpan sobie poradzi sam z uwikłaniem, z tymi problemami. Dopowiem tylko, że jeszcze GS od EVGA troszeczkę hałasuje w spoczynku i obciążeniu. Głównie wynika to z budowy łożyska tego wentylatora. Ale poza tym naprawdę zestaw świetnie się sprawuje. Temperatury procesora, no co tu dużo mówić, rewelacyjne. Hiszpan sam przekazał na tą informację, także wszystko idzie w dobrym kierunku i myślę, że takie zestawy naprawdę robią ogromne wrażenie. Są bardzo funkcjonalne, no ale niestety sporo kosztują i o tym należy pamiętać. Łączny koszt tego peceta to ponad 8000 zł, także naprawdę jest to spory wydatek dla wszystkich osób, które zamierzają taki PC złożyć. To informacja ważna z punktu widzenia budżetu, który można przeznaczyć na taką budowę. Moi kochani, to wszystko w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że będę mógł Wam powiedzieć nieco więcej z tej kuchni komputerowej, z tej kuchni IT. W niedalekim odcinku zobaczymy, jak to będzie wszystko prezentowało, jak z moim czasem będę wypadał. No, jeżeli macie jakieś pomysły na odcinki, to z chęcią ich wysłucham. Co mógłbym umieszczać na TechLiptonie? Myślę, że już niedługo także opowiem o zestawach komputerowych, które umieszczamy. Może o polecanych kartach graficznych będzie na pewno sporo się działo pod koniec kwietnia. Do zobaczenia w następnym materiale TechLipton. Na razie.